Dzień dobry. Serdecznie witam Was czarną cholerą. Niektórych przepraszam, bardzo przepraszam, że wczoraj nie było nagrania. Wiem, że niektórzy bardzo czekacie na to, aż ja tam coś na te pięć czy dziesięć minut powiem i cieszycie się bardzo. Będę się starał, żeby w miarę możliwości, w miarę możliwości wrzucać, wrzucać, rzucać tym groszkiem. Dzisiaj na początek znowu jestem tutaj obstawiony tymi moimi pomocami naukowymi. Wy już się przyzwyczailiście do tego, ja wiem, już was to nawet nie razi. Ten delikatny chaos twórczy obraz koło mnie już nie jest moim obrazem, ale jeszcze nie wyjechał, więc jeszcze korzystam z możliwości, że jeszcze mogę go pokazać. No i bardzo dobrze, niech coraz więcej ludzi go zobaczy, żeby jak już zawiśnie gdzieś tam u kogoś albo na ścianie, albo wyląduje w magazynku w piwnicy, czekając na, na lepsze czasy, no to będzie już obrazem nie nieznanym, tylko obrazem, o, obrazem rozpoznawalnym. Czyli ten, ten, ten byk, byk księżycowy, bo tak po łacinie go nazwałem. Zacznę od przeczytania fragmentu z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego, z tej książki. Polecać już wam tego nie muszę, bo przecież wiecie, zresztą już jest tam chyba końcówka tych książek, ale jeszcze są, jeszcze chyba są. Bo przynajmniej nic wydawca mi nie mówił, żeby już ani słowa na ten temat nie mówić. Więc posłuchajcie, czytam z samego początku, to jest, to są słowa od autora, dla was od autora. Czy jest sens pisać taką książkę, która uwolni nielicznych z przesadnej dbałości o zdrowie, prowadzącej czasem do patologii? Jest. Bo nic porozumie, gdy ciało zawiedzie. No właśnie. Co nam porozumie, gdy ciało zawiedzie? Ta maszyna musi nas przenosić w tym czasie, w tej przestrzeni. Musimy tutaj żyć i musimy być na tyle odporni, zdrowi, odporni, aby ten nasz, mój, nasz, mój, nasz umysł był gdzie, miał gdzie się zakotwiczyć, czyli w tym naszym ciele. I on jest tutaj zakotwiczony. Celowo nie czytam wam za długo, bo to męczy to po prostu wielu z was. Nie może się skupić, gdy, gdy czytane jest. No ja wiem, bo nieraz mi piszecie, że... Ale też piszecie niektórzy, że bardzo się cieszycie, że czytam te fragmenty, że gdzieś tam coś swojego dodam. No tak to wychodzi. Raz lepiej, raz gorzej. Ostatnio widzieliście, że wyszła dziwna sprawa z panem prezydentem Janem Zbigniewem Potockim, którego osobiście bardzo lubię, bardzo szanuję. Powiedziałem wam, mnie nigdy nie oszukał. No ale takie głosy dochodzą, że różne tutaj dziwne rzeczy, różne dziwne wałki gdzieś były robione. No mnie się to nie przydarzyło. Nigdy nie pamiętam, że była jakakolwiek próba naciągnięcia mnie na forsy czy jakąś coś. Nie, nie, nic takiego. Więc Co ja tutaj miałem powiedzieć? Opowiedziałem Wam, nakreśliłem Wam, że sprawa jest skomplikowana, bo jeżeli już w tym momencie są próby ściągnięcia pana Potockiego z prezydentury poczynione, a jest legalnym prezydentem i z dokumentów, no niestety, czy się komuś to podoba, czy nie, wynika jasno, że w czasie wojny prezydenta zdjąć się nie da żadnym impeachmentem czy czymkolwiek tam innym. Ale to tylko jest dla tych, którzy uważają, że druga R P jest legalnym, również legalną strukturą, tak jak, tak jak było. No bo gdzie jest pytanie, gdzie ta pierwsza, prawda? Dlaczego nie pierwsza R P, nie? A, a co to jest w ogóle R P, nie? Może wystarczy Polska jako zbiór, jako zbiór, zbiorowisko ludzi mówiących tym samym językiem, wywodzących się z tej samej kultury. No i wtedy robi się pytanie, jaki to język? No polski, to już jedna odpowiedź jest. Ale jaka wspólna kultura? Czy co? Rzymska? Rzymskokatolicka? Słowiańska? Turbosłowiańska? No która? Czy pomieszanie jednego z drugim? Czy jakieś inne jeszcze narody, które przyszły tutaj do nas z zewnątrz, nie? Mamy przecież muzułmanów prawosławnych. Może ich kultura? Nie wiemy. I tak możemy gdybać w nieskończoność. I nie o to chodzi, bo zawsze znajdziemy powód, żeby się pokłócić, podenerwować na siebie, a w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy mieli zdrowe ciało, do którego jest przyczepiony zdrowy, dobrze, on zawsze dobrze myśli, mózg, który ma przyczepiony to, ten intelekt, tam funkcjonuje dobrze, tam wszystko funkcjonuje. Zaburzenia powstają tu, tu troszeczkę niżej. Znalazłem, słuchajcie, wczoraj, hmm, znalazłem wczoraj zdjęcia, które chciałem Wam dzisiaj pokazać, ale ja Wam nie pokażę, bo musiałbym je wgrywać znowu do tego filmu, ciąć, zajmie to mnóstwo czasu. Więc jeszcze jak znajdę jakąś wolną chwilę, to wrócę do tematu tych zdjęć, które chcę Wam pokazać. Dosyć interesującą, ale powiem Wam, o co chodziło. Pamiętacie zdjęcia takiego zdjęcia? Może wielu z Was widziało w krakowskim muzeum zdjęcie, widziało w oryginale, nie? Ten, ten, tego drewnianego światowida wyłowionego chyba z Wisły, o ile dobrze pamiętam. Kłoda drewna, wysokości większa niż ja, bo jak stałem przy tym, no to to było ho, ho, takie dosyć spore. I facet w kapeluszu albo z czymś, co jest nad jego głową, wygląda jak kapelusz, ale to nie jest kapelusz. To jest coś, co w tamtych czasach nigdy nie robił kapeluszy. Nie o to idzie. Jest coś, co ma nad głową, wygląda to jak talerz, kapelusz, może latający talerz. I ten, to coś, ta, ta cała ta, ta kolumna, ta, ten światowid ma dłonie tutaj, tak, wie, wiecie, tak palce są tak do przodu, gdzieś na wysokości, tutaj na wysokości pępka.
I ten Światowid ma cztery twarze. Z jednej, z drugiej, ze wszystkich stron, czyli patrzy w cztery strony świata. Przybył w latającym talerzu, patrzy w cztery strony świata, czyli wszystko wie i trzyma dłonie, tutaj są łapki takie, takie, takie dziwne tutaj z przodu. Tam są jeszcze jakieś tam ma dziwne symbole, dziwny róg tam jest, który nawołuje, czyli róg, czyli daje sygnał do czegoś. I chciałem Wam tutaj dać takie jedno zdjęcie, które trafi, na które trafiłem wczoraj. Oj, widzicie, znowu słońce mocno zaczyna operować, no ale trudno, musicie takie mieć. I, i znaleziono w sześćdziesiątym chyba piątym roku takie stanowisko w południowo-wschodniej części Turcji, Göbekli Tepe, chyba tak się to wymawia. Próbowałem dzisiaj dodzwonić się do doktora Franca Zalewskiego, ale nie odbiera, nie odbiera telefonu, więc pewnie jak się dodzwonię, to się go coś bliżej zapytam, bo on widział to stanowisko, to Göbekli Tepe. I to stanowisko w sześćdziesiątym piątym, gdy znaleziono, to znaleziono tam tylko parę tysięcy maleńkich narzędzi z czasów neolitycznych. Takich, wiecie, kamienne, małe jakieś tam narzędzia. Tego było dosyć sporo. Potem, to było kilkanaście chyba lat temu, bo lata dziewięćdziesiąte chyba, no to już kilkadziesiąt. Ale no nie chcę, słuchajcie, możecie mnie tam poprawić, nieważne. W każdym razie mm, dobrych paręnaście, może parędziesiąt lat temu, lata dziewięćdziesiąte czy tam dwutysięczny rok, mm, przyjeżdża archeolog niemiecki, który prowadzi tam badania. Zainteresował się tym tematem, zainteresował się tym rejonem. Taki wzgórze, taki kopiec i, i zaczyna to rozkopywać. Ma pozwolenie i znajduje, mm, znajduje artefakty z czasów mniej więcej datowane to jest jedenaście czternaście tysięcy lat temu. Są tam kolumny, są tam kolumny i te kolumny ustawione są dosyć w taki specyficzny zestawienie, czyli wiadomo jest, że ktoś to zaprojektował. Zaprojektował cały układ tego, a to całe jest, na, tak jak znalazłem w opisach, że tego jest, cały teren to jest jakieś kilkanaście hektarów. Rozkopali tylko chyba jakieś dziesięć procent, nie więcej tego, co tam jest. I to, co znaleźli, to jest znaleźli, że są to kręgi. W kręgach poustawianych sześć, na początku sześć ich odkopali, potem jest więcej tych kręgów. Wszystko idzie tak koncentrycznie, ale w centralnej części tych kręgów stoją kolumny. W następnych kręgach też są kolumny. Próbowałem znaleźć zdjęcia, jak to wygląda, żeby się przyjrzeć. I wszędzie w internecie, słuchajcie, jest, są tylko te same zdjęcia, powielane. Ale jak zacząłem grzebać głębiej, to okazuje się, że pewne artefakty z tego miejsca, wszystko na to wskazuje, zniknęły i są gdzieś w muzeach. Znalazłem kilka zdjęć z elementami z tego, z tej, z tego Göbekli Tepe.
I jeden z tych artefaktów przypomina naszego światowida. Mnie, mnie to przypomina, tak. Układ podobny, taka sama bryła, nawet mniej więcej chyba tej samej wielkości, tylko że z kamienia. My mamy drewnianego, tam jest, tam jest kamienny. I tu sobie zrobiłem wczoraj, bo to nagranie miało być wczoraj, ale nie zdążyłem. I to Gubekli czy Gubeli Tepe, nie wiem jak to jeszcze raz mówię, nie wiem jak się to czyta. Co to oznacza? Tepe to jest jako szczyt, ale szczyt po, po, po ichniejszemu, nie? Ale też y, gdzieś mam, znalazłem w znaczeniach jako pępek. Y, ten, ten, ten Gubekli, gub to jest podobnie, bo to jest, pisze się G, G i U, tak jest takimi dwoma kropkami czy kreskami, podobnie jak grób by u nas było. Mnie się tak to skojarzyło. W każdym razie, że Tepe to jest wzgórze, wybrzuszenie, czyli wzgórze pępkowe, pępkowe wzgórze, wzgórze pępka, albo inaczej moglibyśmy powiedzieć brzuch, początek czegoś, co się rozpoczyna. Ja to zacząłem sobie tutaj, słuchajcie, bo Bekli, tak jak Gubekli, to jest też, jest, znalazłem znaczenie jako czekać. Coś do oczekiwania, czyli tłumacząc po swojemu, ja tłumacząc to, ten, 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 ten zlepek wyrazowy, jako centrum spotkania albo pierwsze centrum spotkania ze względu na ten pępek, bo pępek to jest coś, co łączy nas, to, to jest inaczej, to jest blizna po rozłączeniu świata naszego wewnętrznego ze światem naszym zewnętrznym, gdy się rodzimy. Pozostaje ta blizna. I punkt to Göbekli Tepe, którzy w tej chwili oni to uważają, że to jest świątynia. No bo wszystko, co nie wiedzą, to jest brane jako świątynia. Ale jest to zdecydowanie jakieś dziwne, sympatyczne miejsce, w którym na razie przynajmniej nic nie wiem, żeby znaleźli tam jakieś pochówki, bo to miejsce było, zostało wybudowane i zostało zasypane. Datowanie jest dosyć stare. Jeżeli to byłoby centrum spotkania według nazwy, nazwy tego miejsca, to te, to co świadczyłoby o tym, o wnętrzu tego, o ustawieniu tych wszystkich elementów wewnątrz tych kręgów, tych kolumn dziwnych. Część z tych kolumn są, wyglądają jak litera Taurus, jak, jak T. Takie duże T, grube i na tym są, na niektórych zewnętrznych tych kolumnach, przy zewnętrznych częściach tych, po, po tych okręgach są przedstawione zwierzęta wszelkiego typu. Tygrysy, flamingi jakieś, nawet na dole węże. Ale w centrum tego, jak znalazłem, i nie znalazłem nigdzie zdjęcia tego głównego, tego głównego posągu, Natomiast znalazłem jego opis. W opisie jest opis jest taki, że jest to bryła kamienna, na której wyrzeźbiony jest człowiek bez głowy, ale swoimi dłońmi oplata do przodu tą bryłę kamienną na wysokości pępka. I znalazłem też zdjęcia innych tam takich kolumn posągowych z tego miejsca, gdzie y, delikwent trzyma dłonie tak jakby na brzuchu i ma się wrażenie, że trzyma męski interes w rękach, ale to nie może być raczej męski interes, bo to jest troszkę wyżej, czyli tak jakby trzymał pępek. Może stąd ta nazwa z tym pępkiem, że te postacie mm, trzymają się za brzuchy. Miejsce oderwania, jak wam to wytłumaczyć? Powinno być to najprostsze, a to, to jest dziwne, bo jakbyście mogli mm, przekazać innym odbiorcom coś, co widzieliście, co, z czym zetknęliście się, coś mistycznego, coś dziwnego, co, co miało miejsce albo ma mieć tam miejsce, a co ma mm, związek z oderwaniem się tych ludzi od, od tamtejszej rzeczywistości. Tak jakby, no powiedzmy na przykład, gdyby to było miejsce zabrania tych ludzi, bo to jest dosyć spory teren. Przychodzą ci ludzie w dane miejsce, a potem zostają w jakiś sposób z tamtego miejsca zabrani, nie? I równocześnie zostaje to zasypane, żeby zostało jako ślad kiedyś tam dla przyszłych pokoleń, dla potomnych. I skojarzyło mi się to miejsce z tym miejscem w Polsce, do którego trafiłem przez przypadek, jadąc po maszynę do szycia. Miałem takie nagranie, opowiedziałem o tym, o, tej, o tym miejscu, które kiedyś widziałem na zdjęciach i przez przypadek trafiłem w to dziwne miejsce. I również w centrum tego miejsca były Kaszuby, wkoło jest las, a w centrum tej wielkiej polany, gdzie tam już jest osiedla, są osiedla ludzkie, jest wzgórze, dziwne wzgórze. Oczywiście nierozkopane, nie wiem, co tam jest w tym wzgórzu, ale mnie się to takie dziwne skojarzenia wtedy miałem, gdy zobaczyłem te zdjęcia z tego Göbekli Tepe i, i zdjęcia, i, i, te, i te kamienie, które widziałem jadąc na tą, na tą moją trzydniową wyprawę po tą, po tą maszynę do Gdańska, Takie dziwne połączenie mi się zrobiło. I przypomniałem sobie, jak miałem kilkanaście lat, jak jako mało, mały, młody chłopak dowiedziałem się, że słońce, gdy następuje zaćmienie księżyca, zaćmienie słońca, czyli księżyc nachodzi na słońce, gdzie byłem bardzo zdziwiony, jak księżyc nachodzący na słońce podczas zaćmienia słońca jest tak zsynchronizowany wielkością, że zostaje tylko korona słoneczna, czyli ta obwolutka, te, te wszystkie flary wybuchowe, które dzieją się na słońcu. I byłem wtedy tak tym zaskoczony, że to jest tak zgrane, te odległości, te wielkości, że pierwsze, co sobie jako młody ten chłopak pomyślałem, taką głupią rzecz sobie pomyślałem, nie? Że przecież to słońce to jest to samo, co ten księżyc. Wprawdzie on nie świeci, bo podobno świecił światłem odbitym, bo to wiedziałem, ale mnie się wtedy wydawało, że przecież my mamy dwa słońca. Jak jedno wygaśnie, to to, co teraz świeci, to zapalić się powinien wtedy księżyc. I te, że jego te, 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 te wiecie, ta poryta facjata, że to jest spowodowane dokładnie, że to jest to samo, które zastygło po tym, co, co na słońcu. Czyli mamy dwa słońca, jak jedno świeci, to drugie wygasa. Ja wtedy jako młody, głupi, kilkunastoletni chłopak tak sobie, tak sobie to uroiłem w głowie. I teraz mi się to przypomniało akurat z tą sytuacją, z tych dwóch podobnych miejsc i jeszcze z, tą, z, z tymi dwoma, tu kamienna, kamienny posąg albo kolumna i tutaj na naszych terenach ten, ten światowid wyłowiony bodaj z tej Wisły. I sobie pomyślałem, zrobię o tym nagranie. Ale jak ja o tym opowiem? Jak ja nie mam tutaj ani wątka przewodniego, ani w żaden sposób nie umiem tego zszyć w jakiś inny, bo to jest tylko takie moje, wiecie, gdybanie, takie jakieś tam wariackie myśli. Ale czasem w takim wariactwie jest odrobi, w takim szaleństwie jest jakaś metoda. Czasami gdzieś coś z tego się, coś z tego się wyłoni. Może to przypadek zupełny, że za mną jest ten byk księżycowy. Tak go nazwałem, bo to jest rdzeniem tego obrazu, jest szkic, który wam kiedyś pokazywałem, gdy mówiłem o byku księżycowym. I ten obraz powstał na bazie tamtego szkicu. To jest dokładnie to samo. Jakbyście tutaj się przyjrzeli, to tak. Tutaj macie rogi tego byka, tu są jego oczodoły, tu jest jego pysk w tym miejscu, a tutaj trzyma ten księżyc, który jest w dwóch fazach. Możemy mieć go do połowy widzialny, częściowo. I teraz tak, ten cały symbol, czyli tego byka, który trzyma w swoich, w swoich rogach ten księżyc, po przekształceniu jest coś takiego, czyli łeb byka trzymający to, to w środku. Podobne symbole były W Egipcie, gdzie były postacie, na pewno widzieliście te postacie, wielu z Was widziało postacie, gdzie na głowie mają te wielkie kulki, te takie coś niosą. I w Göbekli Tepe jest jakieś ptaszysko, mówią, że to sęp, czyli symbol śmierci, który nad swoim skrzydełkiem, tak, trzyma kulę. Jest kula, jakaś kula albo jajko, nie wiem co. Coś okrągłego. I to jest tak sprytnie zrobione, tak sprytnie wyrzeźbione, że tu ten, kto to rzeźbił, doskonale wiedział, co on rzeźbi. To są przedstawienia wszystko figuratywne, ale oprócz tych figuratywnych podobno, ale nie widziałem ich. Są też abstrakcje geometryczne tam przedstawione. U ludzi pierwotnych sprzed kilkunastu tysięcy lat przedstawiane abstrakcje. Nie ma czegoś takiego jak abstrakcja dla abstrakcji. Nie ma czegoś takiego. Zawsze są to jakieś połączenia gdzieś w tych głowach ludzkich, nieoderwane od rzeczywistości, bo rzeczywistość może być zewnętrzna albo wewnętrzna, już Wam wspominałem, i może być też konglomerat tych dwóch rzeczy. Zawsze abstrakcja z czegoś wynika, albo z wnętrzna, albo z zewnętrzna, albo z połączenia. I ci, którzy to tworzyli, wiedzieli doskonale. Tworząc te kolumny w tym Göbekli Tepe, mieli narzędzia. Przecież nikt nie rzeźbi kamieniem bloku kilkunastu albo kilkudziesięciotonowego, nie mówiąc o przetransportowaniu tego. Czyli wtedy te pierwotne, ci pierwotni ludzie mieli narzędzia, żeby na tym, żeby z tego wystrugać te, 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 te bryły, te figury, te zwierzęta czy tych ludzi. To nie żadne takie przypadkowe rzeczy. Trzeba powiedzieć, nie wiemy, a to, co wiemy, to, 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 to tylko się domyślamy. Jeżeli nie będzie do tego zrobionej konkretnej analizy, no to dalej będziemy w czarnej w czarnym otworze. Nic nie będziemy widzieć. Będziemy mówić, że tam była świątynia i że gdzieś tam modły do czegoś tam, jakiś tam bóstw był. No bo najłatwiej jest wpakować wszystko, że wszystko to były świątynie. Zwróciłem uwagę jeszcze w tym Göbekli Tepe na taką rzecz. Też miałem, mam nawet zdjęcia, tylko nie, nie wsadzę teraz do tego nagrania. Część rzeźb, płaskorzeźb, jest na płasko, na płasko w kamieniach, a część jest oderwanych. Ten sam kamień ma część elementów na płasko, czyli w formie płaskorzeźby rytu takiego, a część wychodzi na zewnątrz i staje się bryłą zwierzęcą czy ludzką, która jest jakby przed albo, albo przyklejona do tej, do tej płaskorzeźby.
Podobna sytuacja występowała w innych późniejszych kulturach, na przykład w Indiach, gdy sobie zobaczycie płaskorzeźby w Indiach, te starożytne płaskorzeźby. Podobne myślenie, ale to myślenie z Göbekli, z Göbekli Tepe jest czyste. Tam jest sprawa prosta. Część elementów jest na płasko w płaskorzeźbie, a część jest wyodrębniona. I na przykład jest taka ściana, gdzie taki mur, jakby fragment czegoś takiego, gdzie postać ludzka, ludzka, bo ja nie wiem, czy to jest człowiek, czy to jest kosmita, czy to jest obcy, czy nie wiem, czy jakieś ich bóstwo. Raczej bóstwo to nie jest, bo to było przed potopem. Wszystko na to wskazuje, a doktor wyraźnie powiedział, a doktor był człowiekiem, który wiedział, że bogów przed potopem nie było. Czyli byli to stwórcy albo odwiedzający hmm, tych ludzi, którzy już tutaj byli. Więc mamy do czynienia z miejscem spotkania, gdzie ludzie przygotowali się do tego spotkania, budując to miejsce. Albo wybudowali to miejsce po spotkaniu. Jeżeli byłoby ta druga wersja, to znaczy, że nikt z nich nie został wzięty. Ale ktoś to jeszcze potem zasypał, czyli część została wzięta, a część została. I skojarzyłem sobie to też z, taką, z takim fragmentem. Nie wiem, czy to był Stary czy Nowy Testament. Pamiętam, że coś takiego było. Dwie było w polu, jedna była wzięta, druga została. Dwie żarn, na żarnach coś tam mąkę mleły, czy coś, jedna została wzięta, druga została. Wiecie, to są takie moje ludzkie, takie zwykłe skojarzenia. Ale cóż innego ja mogę zrobić? Ja sobie tylko mogę tutaj mówić, skojarzać, łączyć tam, próbować jakieś tam swoje mniej lub bardziej trafne dywagacje. Dobra, zostawiam Wam z tym, z tymi moimi rozczochranymi myślami. Trzymajcie się.